Witam Państwa serdecznie. W tym filmiku chciałabym przedstawić podstawowe funkcje eksploracji danych. Najpierw załadujemy sobie dane. Będzie to baza próbna 3. Wygląda ona w ten sposób. Widzimy, że w zakresie zmiennej płeć występują jakieś braki danych. Jeśli chodzi o objawy depresyjne, tutaj mamy zupełny brak. Importujemy dane. Przechodzimy do centralnego węzła. Ładujemy do sztosa. Następnie przechodzimy do zakładki Eksploracja danych. I tutaj w pierwszej kolejności określamy, które zmienne chcielibyśmy usunąć z bazy danych. Może to być zmienna typu ID, liczba porządkowa, czy na przykład jakiś numer pacjenta, albo jakiekolwiek inne zmienne, które użytkownik chciałby z jakichś względów usunąć. Jest tutaj również adnotacja, że należałoby usunąć zmienne typu faktor, które zawierają więcej niż 50 poziomów. W naszym przypadku usuwamy zmienną ID. Następnie określamy zmienne typu jakościowego, które występują w naszej bazie danych. Jest to o tyle ważne, ponieważ w kolejnych krokach analizy jest możliwość korzystania z wypełniania braków danych techniką losowych lasów. I tutaj jest ważne, aby określić, które zmienne uznajemy za zmienne typu faktor. Naszą zmienną faktorową jest płeć. Następnie, tak jak w pozostałych modułach, widzimy, że wartość p-value może być raportowana zgodnie ze standardem APA lub możemy podać ilość miejsc po przecinku, w którą chcielibyśmy widzieć w raporcie. My wybieramy standard APA, nie wstawiamy loga pod rysunki. Ta część dotyczy tego, w jaki sposób chcielibyśmy przedstawiać zmienne jakościowe na wykresach. Jest tutaj, no z tego względu, że my mamy zmienne jakościowe w bazie danych, wchodzą w grę trzy opcje, czyli druga, trzecia, czwarta. W pierwszej opcji możemy zobaczyć na wykresach uwzględnione braki danych. Tutaj nie widzimy braków danych, tutaj natomiast widzimy dwie opcje i przy tym pozostaniemy.
Tutaj jest opcja, w której musimy określić, czy w naszej bazie danych występują zmienne numeryczne. W naszej bazie występują, więc oznaczamy tak. Danych na razie nie standaryzujemy. Tutaj określamy natomiast procent braków danych. W tej chwili defaultowo jest to zaznaczone 5% i adekwatnie do tego zostaną w odpowiedni sposób zwizualizowane zmienne, które zawierają powyżej 5% braków danych. Te opcje zostaną omówione w kolejnych filmikach. Zajmiemy się tym, co mamy na ten moment. Tutaj możemy oczywiście nazwać raport. Zostajemy przy tej już wprowadzonej nazwie i go generujemy. Ok, raport został pobrany. Wyświetlamy raport za pomocą hasła beta. I tak, na początku widzimy stan wprowadzonej bazy danych. <clears throat> Są tutaj przedstawiane informacje, no w zasadzie takie podstawowe na temat bazy. Jest to liczba obserwacji, liczba zmiennych. Tutaj natomiast pojawiają się informacje o tym, czy w bazie danych zidentyfikowano puste wiersze, puste obserwacje. Okazuje się, że nie, ponieważ tutaj mamy wpisany brak. Następnie jest informacja o tym, czy wystąpiły zmienne, które zawierały wyłącznie braki danych lub jedną obserwację. Okazuje się, że takie zmienne wystąpiły. Była to zmienna objawy depresyjne. Zmienną tę usunięto. Jak sobie zerkniemy w filtracji danych, wyświetlimy sobie wszystko, to widzimy, że w objawach depresyjnych rzeczywiście jest to pusta kolumna. Ten punkt natomiast odnosi się do zmiennych, które posiadały, zmiennych numerycznych, które posiadały identyczne wartości, czyli stałą wariancję. Widzimy, że takich zmiennych nie było w tej bazie danych.
Następnie użytkownik jest informowany o tym, czy wystąpiły takie zmienne, które zawierały ponad 5% braków danych, ponad lub równo w zasadzie. Była to zmienna płeć. Jak widzimy tutaj w poniższej tabeli, płeć z tego względu została oznaczona kolorem czerwonym. Widzimy, że tych braków danych, liczebność tych braków wynosiła 2 spośród 30 obserwacji, natomiast jest to procent, który wynosi 6,67. Kolejno użytkownik jest informowany o tym, że w bazie danych pojawiła się bądź nie taka obserwacja lub obserwacje, które zawierają ponad połowę braków, tak? I jest tutaj także taka adnotacja, że taki stan rzeczy może wynikać na przykład z porzucenia badania w trakcie jego trwania i może to powodować ograniczoną przydatność w analizach, tak, jeśli chodzi o taką obserwację. Tutaj okazuje się, że takich obserwacji w zasadzie nie było. Poniżej widzimy wizualizację braków danych w całej bazie. Baza obejmuje 5 zmiennych, a są to te zmienne, które pojawiają się w nocie tego wykresu. Jak widzimy, jest tutaj już usunięta zmienna, która nie zawierała żadnych danych, tak? Czyli była to zmienna <clears throat> objawy depresyjne. Tak? Wygląda to w ten sposób, że na tym etapie są automatycznie wprowadzane jakieś zmiany w bazie. Czasami jest to właśnie usunięcie niektórych zmiennych, a dalsze kroki ujęte tutaj w raporcie bazują na danych pozbawionych tych zmiennych. Widzimy na tym wykresie, że w całej bazie danych braki to jest 1,33%. Widzimy, że to dotyczy zmiennej 1, numer 1. Zmienna numer 1 to płeć. Tak, jest to tutaj w jakiejś formie zwizualizowane i jak wygląda ten odsetek względem całości.
Następnie widzimy tu po lewej stronie, że mamy dwie zakładki, które dotyczą rozkładu zmiennych jakościowych. Dlatego, że zaznaczyliśmy sobie opcję w eksploracji danych tę. Chcę zobaczyć na rysunkach statystyki z brakami i bez braków. Tutaj w pierwszej kolejności przedstawiony jest rozkład zmiennych jakościowych bez uwzględniania braków danych. Tutaj znajduje się odpowiedni opis do tego rysunku. Widzimy, że mężczyźni stanowili 57% w przybliżeniu całej populacji, znaczy populacji próby w zasadzie. Natomiast kobiety stanowiły 42,86%. Kolejna zakładka przedstawia te rozkłady zmiennych jakościowych, ale już z uwzględnieniem braków danych. Widzimy, że braki danych stanowiły 6,67%, a reszta wyglądała tak, jak tutaj to się przedstawia. Następnie, ze względu na to, że zaznaczyliśmy opcję, że posiadamy zmienne numeryczne, tutaj znajdują się statystyki opisowe i testy normalności tych właśnie zmiennych. W pierwszej kolejności przedstawiane są wyniki testem Shapiro-Wilka. Tu od punktów są oznaczone kolejne zmienne i odpowiednia interpretacja. Natomiast w drugim kroku jest tutaj weryfikacja normalności za pomocą testu Kołmogorowa-Smirnowa z poprawką Lilliforsa. I tutaj również od punktów <clears throat> są przedstawione wyniki dla kolejnych zmiennych. Poniżej znajduje się tabela zawierająca statystyki opisowe zmiennych, miary symetrii rozkładu i właśnie te testy, które zostały opisane tutaj powyżej. Znajduje się również bibliografia, a poniżej histogramy i boxploty, czyli wykresy pudełkowe, które obrazują właśnie rozkłady tych zmiennych ilościowych. Tutaj na przykładzie niepokój ogólny widzimy na różowo oznaczoną średnią, na zieloną medianę. A tutaj znajduje się odpowiednia nota, która o tym informuje. Kolor różowy przedstawia średnią, kolor zielony przedstawia medianę. Wygląda to w ten sposób. Tutaj, żeby móc skoncentrować te wyniki, jeśli chodzi o objętość W pracy badawczej czasami bardziej korzystne jest wrzucenie wykresu, który zawiera w sobie już 4 przedstawione na matrycy 2 na 2. Podobna sytuacja jest w przypadku boxplotów. Wygląda to w ten sposób. I tutaj skumulowane wyniki przedstawione na jednym wykresie. I to w zasadzie byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten etap. W kolejnych filmikach zostaną przedstawione bardziej zaawansowane funkcjonalności, które będą dotyczyły przekształcania danych. Dziękuję serdecznie za uwagę. Aha, chciałabym tu jeszcze dodać, że te same procedury, które zostały ujęte tutaj w tym raporcie, mogą być wykonane na danych standaryzowanych. Tak? Czyli jeśli odznaczymy tutaj opcję tak, czy standaryzować zmienne numeryczne, wtedy raport będzie wyglądał w następujący sposób. Wpisujemy hasło do. Jako że standaryzacja dotyczy zmiennych ilościowych, przechodzimy do tego punktu. Testy normalności i wszelkie obliczenia statystyk opisowych zostały już wykonane na danych standaryzowanych. Widzimy, że średnia wynosi 0, odchylenie standardowe wynosi 1. Pozostałe wartości pracują na danych standaryzowanych. Jest tutaj oczywiście też adnotacja, że wyniki wyrażone są w standaryzowanej jednostce pomiaru. Histogramy też już tutaj przedstawiają inne wartości niż wcześniej. Histogramy wyglądają w ten sposób. Boxploty również mają ujętą inną jednostkę pomiaru, standaryzowaną. Dziękuję.